Cześć, siemaneczko, w kolejnym dniu. Lecimy dalej z Ursusem. Dzisiaj błotniki i zobaczymy, co dalej, jak to pójdzie. Odkręcamy koła i lecimy.
Około 10% klubów się definitywnie zamknęło.
Spróbujemy ściągnąć koło i odkręcić błotnik.
Nic nie zrobili, dalej czekali,
Zobaczymy, czy się uda. Jaki tam będzie klucz?
Pracę straciło kilkanaście tysięcy osób w branży hotelarskiej, 80 tysięcy w gastronomii podobnie.
22 albo 24.
Dlatego odszkodowania są niezbędne, by przetrwać. Według inicjatora specustawy senatora Krzysztofa Kwiatkowskiego, jeżeli będzie porozumienie ponad podziałami, to nowy prawo można było Śląsku.
O, większy. 27 albo 30?
13. miejsce zajęli ostatecznie na mundialu w Egipcie nasi szczypiorniści.
27.
Była szansa na pierwszą dziesiątkę, ale zmarnowali ją w ostatniej akcji meczu z Niemcami. Mimo wysokiego 8 było widać, że Start rusza do przodu. Reprezentant Artur Siódmiak.
Ameno. Co, kocie, chciałeś? Gdzie ja włożyłem klucz? Gdzie włożyłem? Gdzie położyłem?
Niemcami ostatecznie zremisowaliśmy, pokonaliśmy Tunezję, Brazylię i Urugwaj, a przegraliśmy późniejszymi ćwierćfinalistami, Turniejem z Hiszpanią i Węgrami. Wschodnia połowa Polska ciągle w strefie alertów pogodowych. IMGW ostrzega przed owodziami, a Podlasie i Lubelszczyznę także przy upale
Ruszy czy nie ruszy?
Dzień pomarańczowy alert nie.
Ruszy. Dobra. Gdzie to koło teraz położyć? Dobra, tu oprzemy, ono będzie zakręcane zaraz z powrotem. Tu jest luz na łożysku. Wszystko pordzewiałe, tu coś chyba ciekło.
I co? Tędy się spuszcza, a którędy nalewa?
Zachodni 20 w porywach do 45, a ciśnienie 1010 hektopaskali.
Kto wie?
Lokalna sytuacja klimatologiczną.
Kręcamy skrzyneckiem. Co jest? Coś nie idzie. Bo już poszło. Mamy skrzynkę. Ojejku, teraz jak to odkręcić, jak śruby są na dole? Mamy drabinkę. Niestety, żeby ściągnąć błotnik, trzeba wyciągnąć ten. Trzeba wyciągnąć zbiornik oleju. Więc chyba bierzemy się teraz za przód. Odkręcimy lampy i jakoś spuścimy olej ze zbiornika. Zobaczymy. Czy odkręcamy przednią lampkę, bo tu będzie przeszkadzać. Zresztą one i tak są do wymiany i tak. Jedyne co, to szkła zostały z nich dobre. I co? Tu jest też klucz jakiś. Nie wiem, czy kierunki zostawię te, czy będą inne.
Podkładka chyba spadła. Jakby je tu spolerował, to mógłby je zostawić. Zobaczymy. Można by było. By się dało wyczyścić szkiełka. Spróbujemy. Wtedy by zostawił oryginalne. Pomału. No, do piachu i mamy. Będzie gitowne. Paliwo zleciało. Teraz by trzeba było spuścić jakoś olej jeszcze. Coś tam zostało jeszcze, wiadomo, ale... O, już prawie 20 litrów. Zaleje się do wana. Dobra. Teraz tak.
To by trzeba było troszkę wytrzeć. Spuszczamy olej, zobaczymy, czy się uda. Prosto do bańki. To było od razu. O. Może będzie. Elegancko. Dobra, bak. Zbiornik odkręcony, ale nie jest on taki lekki, jak myślałem. Dobra, może jakoś go tu ściągnę. Nie bardzo bym go chciał uszkodzić. Ja i te moje głupie pomysły. Spadnie chyba. Tu jeszcze muszę zaczepić pas i go ściągnąć. No. Bo jak mi się przechyli, to mi się tu wyleje. Idę po pas. Dobra, nie powinien się wychylić teraz. A i elegancko.
Powoli będziemy spuszczać.
Przygotowujemy do tego zastrze pozostanie 30 osób, to jedyne miejsce szczepień oprócz miejscowego szpitala, więc chętnych jest mnóstwo. Doktor Kończewski ma nadzieję, że do programu zgłoszą się też inne przychodnie. Nastawienia
Zaraz mu tu jakieś drewienko podłożymy. O! Elegancko. No. I teraz możemy ściągać błotnik. Tak mi się wydaje. No, teraz błotniczek. Dobra. A tu jeszcze.
Różni się od dziecka dość zdecydowanie się różni u którzy się Szkoła z reguły więcej rozumienia, jeśli chodzi o to, co dzieje się między rodzicami. Jednak wcale nie oznacza to, że nie radzą sobie w sytuacji młodsze dzieci, bowiem okres dorastania towarzyszy okres pełen niebezpiecznej separacji od rodziców, która w sytuacji kryzysu rodzinnego jest znacząco utrudniona. Można powiedzieć, że w każdym wieku dzieci przeżywają sytuację rozstania rodziców różnie.
A tu jeszcze.
Rodziców. No, próbuje się przygotować, bo myśli życzeniowo, że jeśli coś zrobi, to zatrzyma ten proces rozstania. Wobec czego tłumaczy oczywiście, jakie są życzenia naszego rozstania. Jeżeli nie są one w żaden sposób związane z dzieckiem, czyli pozwólmy mu na przykład nieuzasadnionym poczuciem winy, które jest dramatyczne w przypadku, jeśli chodzi o przyszłość dziecka. Często dorośli wykorzystują do rozwodu właśnie dziecko i skutki może No skutki takich działań są katastrofalne.
Będzie do kupa złomu.
Dziecko zaczyna uczyć się po pierwsze, że nikomu nie można ufać i że nikt nie wierzy, a wiadomo, że
Dobra.
nauczyć się manipulacji jego sposobu radzenia sobie.
Oczywiście wszystkie podkładki out, bo to śruby jakieś mam. Dobra.
Oraz wiele innych
W sumie można je położyć na ziemię. No, powoli dokopujemy się. Powoli. Podłogi to trzeba wszystko porozpinać, porozkręcać. Przód. Tabeleczka, nie wiem jak to jest tu przykręcone. Tu jest kawałek instalacji do czegoś było. Ale czort wie do czego. Instalacja będzie pruta. I nie wiem, jakiegoś magika będę musiał szukać. Bo to chyba nie bardzo, nie? To chyba nie bardzo. Coraz bliżej, coraz bliżej środka. Kurde, to trzeba wszystko pozaślepiać. Te rury wszystkie do wymiany, bo one są wszystkie spękane. Węże znaczy się, nie rury.
Tak. Składamy, składamy, zbieramy to. Aha, muszę jeszcze... Nie, dobra. Zbieramy narzędzia. Tak, na razie tam. Położymy sobie z boku. Bierzemy się za maskę. Jeszcze tu światła trzeba podkręcać. Na razie tego nie zbieram. Czy nie układam, o. Jest takie porozwalane wszystko. Koszyczek. Na śrubki. Nie wiem, czy coś z tego wykorzystam jeszcze. Wszystko pójdzie nowe. Ściągamy komin.
No, chyba młotek. Bez młota to nie robota. Idę poszukać młotek. Bez młota to nie robota. Mamy komina. Maska. Maska, jak tu ją będzie ściągnąć? Tu chyba te zawleczki wyciągnę. To mi chyba nie wylezie całe. Tam gdzieś jest na dole poprzykręcane podpórki. Tu wyjdzie całe, tu wyjdzie całe. Tu wyjdzie całe. Może wylezie. Co mi tu trzeba? Kombinerki. Kurka, flaczek, ciemno tu. To by chciało tu wyleźć. Młotek. Nie wolno być po kombinerkach. Dobra. Jedno jest. A drugie?
No drugie zardzewiałe. I nie wylezie, nie ma opcji. To chyba odkręcę cały zawias. Ten dolny. Znaczy no, ten. Bo to mi tak nie wyjdzie, a szkoda tego uszkodzić.